Z tym, że On jest twórcą świata, że wymyślił zboże, że dał człowiekowi rozum, a człowiek wykorzystuje to zboże i wykorzystuje owoce ziemi, aby siebie karmić. Ale także dlatego, że kiedy Jezus Chrystus przychodzi na świat, to chleb czyni, wchodząc w taką tradycję ogólnoludzką, czymś, co my Polacy bardzo dobrze czujemy, bo dla nas chleb jest święty. Może jeszcze w domach jest ten dobry zwyczaj, że zanim się rozkroi bochenek chleba, to nawet i nożem robi się na nim znak krzyża. W większości przypadków kupujemy teraz chleb, który jest już pokrojony, więc już tej możliwości nie ma, ale za to i tak modlimy się przed jedzeniem. Jezus wchodzi w taką bardzo, bardzo starą tradycję. Wyobrażacie sobie, że najstarsze ziarna, ale także i chleby, właściwie jego resztki, które odnaleziono, na razie przynajmniej, jeśli chodzi o archeologię, mają, uwaga, piętnaście tysięcy lat.
Dzień dobry wszystkim, bardzo serdecznie witam i pozdrawiam na dożynkach gminnych. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że mieszkamy, mieszkam właśnie tutaj, w Tucholi, Borach Tucholskich, jako że kiedy patrzę na nasz kraj, różne jego regiony, rejony, to z taką już trochę może troską, ale też obawą patrzę, jak w różnych rejonach zanika tradycja, jak zanika dziedzictwo. Dlatego też dzisiaj, kiedy świętujemy tutaj, kiedy mamy to święto dziękczynienia, kiedy dziękujemy, ja tą drogą właśnie chcę bardzo serdecznie podziękować rolnikom, sadownikom, pszczelarzom, hodowcom, tym wszystkim, którzy pracują po to, żeby na naszych stołach niczego nie zabrakło. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.